Znowu będziemy łowić ryby. Już przygotowałem już wędkę. I jesteśmy na innym łowisku, dalej na tym zalewie, tylko że na innym łowisku. Będziemy znowu zarzucać wędkę. Wędka zarzucona, więc możemy, teraz czekamy. W ogóle już zarzucałem chyba 5 razy, nic, na chyba jakich 5 różnych kulek wziąłem, takie mieszanki. Teraz mam mieszankę kanapkową. To tak się mówi, czyli robak i coś tam. Robak, jakieś coś. O, piłka. Też. Wyrzuciłem. Wyrzucimy ją. Aha. Razem, no powiedzmy, to jest powiedzmy pomost. Ja myślę, że z tego się skakało do wody, ale wiem, że to nie jest takie stare, bo ktoś chciał to trochę odmontować. No, nie odmontować, tylko odbudować. Co to jest? Razem takie coś. To jest złotówka 50. Jest coś. Piszcie, co to jest. Miałem się przenieść z mojego miejsca tamo, ale miałem o tamo pójść, tam gdzie jest ta wysepka taka, ale mój tata powiedział, że jak coś cyka, to trzeba zostać w tym miejscu, bo tam może wziąć ryba.
Ale ja bym poszedł tam, bo bym mógł lepiej rzucić. Mógł lepiej rzucić. Rozpaliliśmy ognisko, ale my już się powoli zbieramy. My już się powoli zbieramy. Będę ściągać wędkę, bo w ogóle nic, a nic nie bierze. Ja miałem założone, co to jest? Człowieku. O. Miałem założone miałem takie coś i robaka. Tylko nic nie zjadło.